Witam wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale DaryZWód Wędkarstwo. Dzisiaj jesteśmy na zbiorniku Perła Mazowsza, przystanek Bielawa, najbliższe łowisko komercyjne przy Warszawie. Będziemy łowić i testować w dzisiejszym filmie wędkę Sashima i kołowrotek Mistick F D oraz nóż Robinsona. Jeśli będziecie chcieli wygrać taki pakiet, to już w następnym odcinku będziecie mogli go wygrać. A dzisiaj testujemy tą wędeczkę. Jeszcze przedstawię, kto łowi ze mną. Tutaj jest taki pan Antek, tutaj kolega Oliwier, jak i również i Bartek.
Pan Oliwier. Bartek.
I będę miał takie miłe towarzystwo i będę próbował coś złowić na fajną wędeczkę leciutką Sashima z kołowrotkiem Mistick F D. I pierwszy zarzut, oby nie w konar. W dzisiejszym odcinku przyjechaliśmy razem z Mikołajem na łowisko przystanek Bielawa, Perła Mazowsza. Piękne, urokliwe łowisko, bardzo blisko Warszawy. Na tym łowisku możecie łowić na zbiorniku takim jak my teraz, rekreacyjnym. Dopuszczalne jest łowienie na spinning, na spławik, na fiderka, jak i również na łowisku karpiowym, który jest tam. Grube karpie można tam połowić, przyjechać na kilkudniowe zasiadki. I tak, chciałem Wam powiedzieć coś o konkursie, który się zbliża i w najbliższym czasie będzie na kanale DaryZWód Wędkarstwo, sklep wędkarski Trotka i przystanek Bielawa. W konkursie będzie do wygrania wędka Sashima razem z kołowrotkiem Mistick F D, Wejściówka na łowisko rekreacyjne, żeby pospinningować. Może ktoś lubi na method feeder. Po prostu wejściówka dla jednej osoby na ten, na ten zbiornik. Jak i również do wygrania będzie taki nóż firmy Robinson. Muszę Wam powiedzieć, konkurs będzie duży. Największy konkurs, jaki, w jakim bierze udział DaryZWód Wędkarstwo. Konkurs zrealizowany będzie dzięki głównie sklepowi wędkarskiemu Trotka, bo ona daje nam wędkę do konkursu. I konkurs będzie realizowany przez trzy firmy, takie jak, jak już wcześniej wspomniałem, może się powtarzam, DaryZWód Wędkarstwo, Perła Mazowsza, Przystanek Bielawa i sklep wędkarski Trotka. Co zrobić, żeby wygrać ten ciekawy konkurs o wartości ponad czterystu złotych? Dowiecie się w następnym odcinku na moim kanale. W następnym odcinku mogę Wam zdradzić, będzie reportaż z zawodów spinningowych z Perły Mazowsza, przystanku Bielawa. A ja jeszcze sobie porzucam na tym pięknym łowisku. Będę rozkoszował się piękną, złotą polską jesienią. Temperatura około siedmiu stopni. Zobaczymy, może uda się coś złowić, bym był bardzo zadowolony. A jak nie, to chociaż odpocznę, bo jutro poniedziałek, szkoła i zobaczymy. Dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego krótkiego odcinka na kanale DaryZWód Wędkarstwo, ale myślę, że ciekawego dowiedzieliście się o zbliżającym się dużym konkursie na trzech kanałach i stronach na Facebooku. Jeszcze raz dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia nad wodą. Trzymajcie się gorąco. Cześć.